Ewa, trzydziestoletnia malarka z Warszawy, od dawna czuła wypalenie twórcze. Jej obrazy przestały ją cieszyć. Każde pociągnięcie pędzla wydawało się powtarzalne, mechaniczne. Pewnego dnia, przeglądając ogłoszenia o wynajmie domków w dzikich rejonach Polski, natknęła się na ofertę małej chaty w Bieszczadach. Urokliwa, drewniana, położona na uboczu wioski, gdzie jedynymi dźwiękami miały być szum wiatru i śpiew ptaków. Dokładnie to, czego potrzebowała. Nie zastanawiając się długo, spakowała pędzle, sztalugi i kilka najpotrzebniejszych rzeczy. Po kilkugodzinnej podróży dotarła do wioski, gdzie miała odebrać klucze od właściciela domku. Był nim starszy mężczyzna, pan Wiktor, który wręczając jej klucze, spojrzał na nią z dziwną powagą. Proszę się tam nie bać, miłe miejsce, ale... Zawahał się. Może pani nie zwracać uwagi na stare obrazy w środku. To dawna historia tego domu. Ewa nie przejęła się jego słowami. Była artystką, obrazy ją fascynowały. Wręcz cieszyła się na myśl, że może odkryć jakieś zapomniane dzieła. Po przyjeździe do chaty Ewa była oczarowana jej prostotą i surowym urokiem. Drewniane ściany pachniały żywicą, kominek w rogu prosił się o rozpalenie ognia, a zza okien rozciągał się widok na bieszczadzki las. Jednak jej uwagę niemal od razu przykuł jeden element wystroju. Na ścianie wisiał obraz, a raczej ikona pokryta cienką warstwą kurzu. Przedstawiała postać ubraną w ciemny płaszcz, z twarzą całkowicie zamazaną, jakby ktoś rozmazał farbę palcami. Ewa podeszła bliżej. Poczuła dreszcz na plecach. W ikonach zazwyczaj twarz była najważniejsza, a ta... jej po prostu brakowało. Zostawiła bagaże i poszła spać z zamiarem rozpoczęcia malowania rano. Ale tej nocy spała niespokojnie, a kiedy się obudziła, pierwsze co zobaczyła, to ikona. Jakby jej postać zbliżyła się odrobinę do krawędzi ramy. Po śniadaniu Ewa zaczęła malować. Postanowiła uchwycić klimat gór, mgła snująca się między drzewami, zimne barwy poranka. Z zapałem oddawała każdy szczegół na płótnie. Ale w miarę jak obraz nabierał kształtu, dostrzegła coś dziwnego. W lewym dolnym rogu, tam gdzie powinna być głębia lasu, pojawił się cień postaci, której nie malowała. Przewidziało mi się, mruknęła, ale uczucie niepokoju nie minęło. Każdego kolejnego dnia cień na obrazie stawał się coraz wyraźniejszy, jakby powoli wychodził z mgły.
Aż w końcu zauważyła, że przypomina ją samą. Ewa przestała spać spokojnie. Czuła czyjś wzrok, choć w domu była sama. Pewnej nocy obudziło ją ciche skrzypienie desek. Spojrzała na swój obraz. Cień przesunął się o krok bliżej. Rano postanowiła zdrapać farbę z tego fragmentu, ale każde kolejne pociągnięcie pędzla sprawiało, że postać wracała jeszcze wyraźniejsza. Pewnego dnia w tafli okna zobaczyła coś, co zmroziło jej krew. Stała przed obrazem, ale jej odbicie nie odpowiadało jej ruchom. Uniosła rękę. Odbicie tego nie zrobiło. Otworzyła usta, by krzyknąć. Postać w szybie uśmiechnięta poruszyła wargami bezgłośnie. Zamarła. Coś było nie tak. Przestraszona zadzwoniła do Wiktora. Starszy mężczyzna westchnął, jakby się tego spodziewał. To dom po malarce. W latach pięćdziesiątych malowała tu ikonę. Powtarzała, że czuje, jak ktoś ją obserwuje. Pewnego dnia jej cień na obrazie stał się wyraźny. Wtedy zniknęła. A obraz był pusty, jakby nigdy go tam nie było. Ewa spojrzała na swój obraz. Cień już nie przypominał jej sylwetki. Teraz była to twarz. Jej twarz, ale obca, uśmiechnięta w sposób, który przyprawiał o dreszcze. Nie czekała dłużej. Wybiegła, zostawiając dom i obraz za sobą. Ale kiedy wsiadła do auta, w lusterku wstecznym zobaczyła odbicie siebie. A przynajmniej tak jej się wydawało. Dopóki nie mrugnęła i nie zobaczyła, że odbicie się nie poruszyło.